Siema widzowie, jesteśmy sobie w bedach i dzisiaj robimy mocną zabudówkę. Nie lecimy na emsy ani na diaksy, robimy zabudówkę. Może, na, może tylko na diaksy, jeżeli obok teamu nie będzie. Żeby ten, żeby mieć więcej bloczków nam się respiło. A on mi stoi w łbie. No. I teraz możemy sobie gadać. Żeby nam więcej bloczków leciało i ogólnie. No. No. I to, i to jest zamysł odcinka.
Teraz ci stoję w...
W nodze. Dobra.
No, no.
O, to jest ta fajna mapa. Fajna mapka. Jest ktoś y, obok nas? Żółci. Żółtych nie ma.
<laughs> Marzyłem, żeby to zrobić.
Dobra. Fajnie. Ty, ja ci mogę wyrzucać golda.
I idziemy spadać.
No nie. Nie marnuj. Dobra, nara.
No rzucaj.
Dobra.
Sprawdźcie obok nas, że nie ma żadnego teamu.
No żółtego nie mam. A tam nie wiem kto jest.
Żółtego nie ma.
O Jezus. No Igor! Zaraz nie będę chciał z tobą grać.
Ja idę na diaksiki.
No, ty idź tam!
Ale tam nie ma bloków.
Nie! Może zrobiłem podbudówkę.
Jest.
Bo bym spadł. Mając dwadzieścia trzy bloki.
Aha. I byś był nubem.
Dobra, lecę, lecę. Nie wiem, czy mi bloków...
Lecę, bo chcę.
Nie wiem, czy mi bloków starczy. Na powrótkę.
Nie wiem, czy mi bloków starczy.
Nie wiem, czy mi na powrótkę starczy.
No to będziesz mógł spaść.
Powinno. Nie no, starczyło. Na styk.
Na styk, styk, styk.
Na stykek, styczek, styczek. Na styk. O, dobrze, dobrze, dobrze.
Nie, nie wchodź! Potrzebuję cztery jeszcze. O, no i teraz mam.
Teraz, podwu- teraz szybciej lecą.
Ok, fajnie.
A ile kolejny piecyk kosztuje?
Co ja zrobiłem?
Ja, ja się piecykiem będę zajmował.
Aha, bo to jest mój.
Ja piecykiem się będę zajmował.
Masz mi zbierać.
Dobra. W skrzynce są rzeczy. Jak coś. O, to jest fajnie, bo to jest daleko od łóżka. I nie, że, nie, nie wełną, bo wełna jest słaba. Weł, wełną nie zabudowuj.
Biorę na sam koniec.
Y, no dobra.
Żeby nie wiedzieli, co mamy.
Wełna na sam koniec i jeszcze będzie woda. Woda będzie jeszcze.
Wiem, bo muszę zrobić kolejną zabudowę tym drewienkiem.
Albo teraz.
Ile, ile zrobić? Zo- jeszcze, zrobię jeszcze tak z dwie zabudowy drewnem.
No dobra.
I później dopiero wełnian... Nie, później jeszcze na to... End... Nie, zrobię teraz tą jedną zabudowę drewnem. Endstone, e, drewno, wełnianka.
No dobra. A potem jeszcze woda.
No, później jeszcze woda. Czemu się wydawało, że ktoś do nas leci, a to była... Nie wiem co.
Dobra. Ym, oni się tam wybijają.
O nie, ja sobie właśnie wyobraziłem, ile będzie trzeba zebrać tego żelaza, żeby mieć... Żeby starczyło na te łóżko. O, nie starczy.
Dobra. Mamy więcej już ten, będzie się nam szybciej robić.
Nie wiem, dlaczego mi nie starczyło bloczków.
Dobra. Teraz sobie kupujemy.
Patrz to, patrz jak to wygląda już. Dobra, ja potrzebuję ten.
No.
No, dobra.
Teraz szybciej lecą rzeczy.
Wiem. Dobra, mam trzydzieści sześć. Jak będziesz... A, e, czekaj. Kurde. Muszę kupić kilofeusz teraz, żeby nie stracić. Nie, stać mnie na kilof. Dobra, stać mnie na kilof. Muszę wydać dziesięć. Ale muszę mieć kilof, żeby wykopać. No, stanąłeś mi prosto przed łbem.
Ty masz bloki jak coś. Nie, to poczekaj. Nie, trzeba. O, tak trzeba zrobić. Ja lecę górą ym, na ten. Ym, na Emsy, zobaczyć, czy ktoś jest. Jeżeli nie ma nikogo, to idę, ale górą i się po prostu dobuduję i zniszczę most.
Ej, po endstone, po endstone zrobię wełnę, bo już się nie zmieści.
O nie! Niebiescy, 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 niebiescy lecą.
Idę?
Tak, to znaczy są na diaksach, na emsach, znaczy się.
Dobra, ale raczej się do nas nie budują, nie?
No nie.
No, to co ryczysz?
On ma łuk.
Wow. No fajnie.
Łuk za emsy ma.
Ekstra. Uff, już myślałem, że kupiłem drabinki.
Dobra. Hitłem go, spadł.
Stracił łuk za M C?
Nie mają łóżka. Dobrze. Dobrze.
Ej, wiesz co jest najgorsze? Teraz ktoś będzie musiał stać jakby tam obok, żeby, żeby nikt do nas nie jakby nie niszczy nam łóżka, bo ona jest takie duże teraz.
Niebieskich nie ma, zostali szarzy. Szarzy są dobrzy. Chyba.
Dobra, i robię wełniankę teraz. Wełnianka będzie dosyć tania.
Wełnianka to ja se cały czas kupuję.
No.
Bo ja się cały czas buduję. Więc nie muszę kupować. O nie, sarzy, sarzy.
Fazy?
Szarzy.
Kurde, fazy.
Kurde, mocniej, mocniej. Zepchnął mnie. Lecą.
Idą? No to idź bronić.
No. No. Tak średnio bym powiedział.
Ja zabudowuję łóżko. Jak będą lecieć, jak widzę, że będą blisko, to po prostu ich zamknę. Zepchnę. Jest tam! Mocniej! Mocniej!
No mówię, dobrze, spadł.
Nie? Dobra, leży.
Mówię, że mocniej.
Ej, mam, mam dwadzieścia tego. dwadzieścia goldzika.
No dobrze, dobrze.
To będzie dobrze, bo będzie, bo starczy nam na wodę. A dużo tej wody będzie potrzeba. Nie.
Nie, dwa wiaderka. Tylko ja, ja zrobię wodę, dobra? Bo ja wiem jak.
No, ale, ale jeszcze po wełnie zrobię jeszcze jedną zabudowę yy, wełną chyba. Jeszcze jedną albo deskami. Nie, deski są za drogie. Więc zrobię jeszcze jedną zabudowę wełną. Chociaż nie wiem, nie, dobra, nie. Zrobimy już później wodę od razu. A dokończę, to mi się nie chcesz kupować wełny, to po prostu dokończę to robić drewnem. Dobra, Dominik, oficjalnie, zaraz, oficjalnie. Poczekaj.
Ja idę, ja wracam, bo nie ma emsów.
Chodź do mnie. Oficjalnie. Mam dwie wody dla ciebie. I możesz robić wodę.
Tylko mi wełnianka przy okazji.
Mhm.
Hmm.
Mam wełniankę. Rzucę ci wszystko przed bazę. Cyk, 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 cyk. Ma, no za sobą masz. Za sobą masz.
Aha. Dobra, dzięki.
Idą! Szybko chowaj do Ender.
Ender, dobra.
Wow, ja mam za dużo golda. Poczekaj.
Ja schowałam do zwykłej.
Dobra, trudno. Muszę szybko kupić. Dobra. Mam spokojnie. To jeszcze mieczyk kupię. O. Jeszcze. Szybko patrzę, co wrzucę.
Leci, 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 leci!
Tam. Kurde, nie mam bloków.
Ała, leci. Jest tam. Zabiłem. Znaczy zepchnąłem.
O nie, on ma jump boosta.
Ej, bo nie mam bloków już. Kurde. Wow, prawie zginąłem. Dobra. Bloczki, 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 szybko. Dobra, mam.
Desagi.
Sagi?
No, <laughs> skin Sagiego. Ja mam dwa H P.
Nie, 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 nie. Nie, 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 nie.
Ja mam dwa hapulce.
Nie! Szybko!
Muszę refila zjeść.
Nie możesz.
Muszę. Zjadłem.
Nie, ja zginę!
Lecę, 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 pomóc, pomóc. Ja pomóc, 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 pomóc.
Nie, ja zginę. Zginę, ja zginę.
Zginął, zginął. Drugi jeszcze.
Jeszcze jeden.
Drugi. Jest tu, jest tu. W, w zwykłej skrzynce są ten diaksy.
Bloki, dobra.
Kup nam prota. Prota albo szarpa.
Ja szybko wylewam wodę na łóżko.
Leci. Co nam T N T-ka zasadzić? Jest tu, jest, jest!
Patrz.
Obity, obity, obity.
Dobra, spokojnie.
Jest tam, jest tam, osiem hapsów ma. Bigo, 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 bigo.
Leży.
Leży, dobra. Dobra. Ale tu teraz rozróbę zrobiłeś?
Ale wylałem wodę.
Dobra.
Ja szybko to zrobię.
Lepiej się nie dało.
<laughs> Dosłownie. Poczekaj, bo ktoś do mnie pisze. Więc ja muszę szybko. E. Dobra. To tylko bar. Fire do nas leciał. Ale gdzie jest, to nie wiem.
Ja mam, ja mam dwa fajerki.
Nie! Uff, prawie spadłem.
Aha.
Nie, bo trzeba jeszcze jedną wodę kupić. <laughs> Bo, bo jeden paseczek nie działa.
Trudno.
Ja to zrobię mistrzowsko. Mistrzowsko. To po prostu jest znak, że jestem bardzo dobrym zabudowywatorem wody. Płyń! Płyń! Dobra. E, trzeba jeszcze jedną wodę jednak kupić, bo źle wylałem. Nie w tą stronę.
No nie! O, dobrze, że jest woda.
<laughs> No widzisz, czyli cię uratowałem.
Nie ty, tylko woda.
Dobra, i wleją ty. Dobrze! No. To też trzeba zniszczyć. Dobra.
Dobra.
Ale zrobiłem ładnie.
Lecą, lecą. Dobra, spadł.
Lecą, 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 lecą. Wow, prawie spadłem. Ja się uratowałem. Lecę.
Drugi, prawy spadł. Wyrzucił M C.
Ty, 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 ty.
Spadł. Nie! To jest twój głupi blok! Leci jak coś.
Co?
Leci.
Nie! Spokojnie, ja żyję. Ja żyję, mam miałem anielski totem.
A serio żyjesz? Mam nadzieję, że tak.
Co?
Mam nadzieję, że żyjesz.
No ja jestem właśnie za tobą. <laughs> No coś ci nie pykło, wiesz?
Nie! Przyspieszyłem go.
Coś ci serio nie pykło.
Dobra, on się buduje, buduje się.
Dominik! Wiesz, wiem.
Spoko, bo ja też się buduję. Wow! Tam.
Nie, jest! Spadł!
Hit, hitłem go! No i twoja głupia woda!
Ja zamuruję wodę, ja zamuruję wodę!
A ja tu jestem! Dobra, hitłem go, hitłem go.
Trudno.
Jest tu. Hitłem go, hitłem go, hitłem go. Hitłem go, hitłem go, zabiłem go.
Eee, <laughs> bo woda, woda jeszcze jest.
Hitłem go. Zabiłem go. Dobra.
No.
Wypłynąłem.
Powie... Co?
A widzowie, wygraliśmy!
Opuścił grę. Opuścił grę.
Esta, widzowie, chodź. Tutaj.
Ja jestem u nas w bazie.
Dobra, to teraz tu. Siema, widzowie. No już nara, nie siema. Wygraliśmy to. Esta z Libi z bambiszczami wyszli. Nara!